Zrób ze mną wysokobiałkową pastę kanapkową. Na początku wrzucamy groszek. Następnie dodajemy twaróg półtłusty, serek śmietankowy, sok z cytryny. Dorzucamy solidną garść natki pietruszki. Dodajemy sól i pieprz. Teraz pozostaje nam skręcić, umieścić całość tutaj i zaraz przystępujemy do blendowania. I tak, wyjmujemy. Tak to wygląda. Zaraz Wam powiem co i jak dalej. I tak to się prezentuje. I słuchajcie, ja nie chcę, żeby to było taką papą, więc ja sobie to zblendowałam lekko. Jeżeli chcemy bardziej zblendować, to dodajemy sobie troszkę wody albo mleka do konsystencji i po prostu robimy to na taką gładką, gładką masę. Ja wolę taką pastę, gdzie faktycznie widać jeszcze tą strukturę, także to już zależy od Was. O, zobaczcie, taka fajna pasta wychodzi. I zaraz zrobimy kanapeczki. Bierzemy sobie chlebek, nakładamy naszą pastę, układamy ogórka i do tego pomidorki. Pieprzymy i posypujemy czarnuszką. A, i jeszcze można posypać natką pietruszki. I finalnie tak to się prezentuje. Sami zobaczcie, czy to nie wygląda naprawdę dobrze.